Następny kołek dzielony na trzech, nie czaisz tego, to twój pech. U nas chłopaki zawsze mają jaranie, że jest brak i szluk, to się nigdy nie stanie, bo to magiczny kołek 3. Dźwięk od razu leci ci w ryj, daje mi to co najlepsze, dobry jest, rąk czerwone, a inne ścierwo pieprze. Jest progres, jest o czym pisać, lepiej słuchać niż godzinami czytać. My tu teraz napierdalamy o kołkach, każdy jest uzbrojony, nie, jak amunicja w czołgach. Jeszcze raz.
Magiczny kołek 3, jarasz go z nami albo masz w ryj. Magiczny kołek 3, jarasz go z nami albo masz w ryj.
Wbijam na cepa, brzęczy mi kasa w kiermanie, podbija do mnie kochanie, ja palę sam, moje drogie panie, po to po raz trzeci. Kołek do ryja wam leci, Bohu leci z Marianem i Serko, dziś nie oddam się tym panienkom, wolę sobie przyjebać bucha, bo ta chwila mnie zadowala, biorę kołka do ust, gdy zapalę, widzę twój biust, jaram się tym zajebistym towarem, ciągniesz mi loda i Serko robi mi ciepłego.
Kołek między nami leci, gdy zgaśnie, kto z nas ogień wznieci. Niech to was nie podnieci, jesteśmy przegięci, ekipa to na umór smoli. Robimy to powoli, z ręki boha własne kołki, Serko z zapalniczką w gotowości, do piwa do zabawy nikt nikomu temu nie broni. Tytonie selektywnie najwyższej jakości, mi niewiele potrzeba nam do radości. Hak bądź kiemny, to czyżby będziemy spełnieni, magiczny kołek po raz trzeci. Kołek między nami leci, gdy zgaśnie, kto z nas ogień wznieci.